Cześć, dzisiaj zapraszam Was na nowy film i będzie to haul ubraniowy mierzymy ze sklepu Modana i jak widzicie, przed chwileczką do mnie dotarła przesyłka, wszystko jest zapakowane w folię, więc razem z Wami będę otwierać i razem z Wami będziemy robić mierzymy na żywo. Razem sprawdzimy sobie te wszystkie rzeczy, a mam tutaj sweterki, spodenki, mam nawet torbę i jest, słuchajcie, promocja na wszystko, minus 15% na większość rzeczy, z wyjątkiem linii, tej, która tutaj Wam się wyświetli, bo na tę jest minus 10%. I wszystkie te rzeczy są już przecenione, więc jak wejdziecie na stronę, to już będziecie widziały cenę po obniżce. Starałam się wybierać rzeczy takie, które będą fajne gatunkowo. Starałam się wybierać rzeczy z bawełną, na takich mi najbardziej zależało, więc sprawdźmy, jak to wszystko leży. No i dobrze, słuchajcie, mamy dwie pierwsze rzeczy. To jest marynarka oraz ta bluzka, która jest pod spodem. Marynarka jest akurat poliestrowa, ale zapomniałam o niej, zapomniałam, że ją też tutaj mam w zamówieniu. Więc ona jest akurat z poliestru, ale rzadko się zdarza, żeby marynarka była bawełniana, najczęściej jest wełniana, jest wtedy też ona gruba. Chciałam czarną, klasyczną, bo takiej nie mam. Ta jest akurat z takim marszczonym, podwijanym rękawem. Mam taką białą z Zary i jestem z niej bardzo zadowolona i ona akurat też jest poliestrowa i w Zarze często pojawiają się takie marynarki. Natomiast one potrafią być całkiem drogie, nawet kosztować 299 zł, a tutaj cena tej marynarki jest stosunkowo bardziej przystępna. No i powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczona tą marynarką. Ja w ogóle lubię tego rodzaju fason, rękaw jest 3/4, bardzo elegancka. Ja akurat mam na sobie leginsy z cienkiej ekoskórki, pod spodem nawet idealnie mi pasuje ta bluzka, która jest na ramionczkach, jest taka bardziej letnia. Natomiast słuchajcie, jeśli chodzi o materiał, on jest cieniutki i idealnie się nadaje właśnie teraz na taką pogodę, na wiosnę, na lato, jeśli będziecie potrzebowały i chciały wyglądać elegancko, no to fajna, taka cieniutka marynarka, w której wyglądacie elegancko. Bardzo podobają mi się tutaj te mankiety, tak to można nazwać, mankiety czy kołnierz. Ładnie to wygląda. Nawet nie wiem, czy nie zabrałabym tego ze sobą na wyjazd. W każdym razie marynarka trafiona, bardzo mi się podoba. Mam ją w rozmiarze chyba S. W każdym razie na dole będziecie miały linki wraz z rozmiarem, jaki sobie wzięłam. No i teraz pod spodem pokażę Wam tą bluzkę. Ta bluzka jest z bawełny, poliamidu i elastanu. Jest trochę elastyczna. Ramionczka są regulowane.
Ja akurat w tym momencie mam na sobie nałożony samoopalacz świeżo, więc ja dzisiaj będę go zmywać. Gdzieniegdzie mogą być plamy, więc nie zwracajcie na to uwagi. Więc trzeba tutaj mieć odpowiednio dopasowany stanik, tak żeby on tutaj nigdzie nie był widoczny. Ja akurat mam tutaj stanik bez ramionczek, który trzyma się na silikonowych paseczkach, więc on jest tutaj niewidoczny. On jest w beżowym odcieniu gładki, więc do takiej bluzki to pasuje. Marynarka była dosyć długa, bo mi fajnie tutaj zasłaniała pośladki, tyłek i ta bluzka, tak jak widzicie, też jest nieco dłuższa. Więc tak to wygląda z większej odległości. Bardzo fajna koszulka. Czy ona prześwituje? Powiem Wam, że ciężko jest mi. Może odrobinę delikatnie prześwituje i te na przykład leginsy tutaj są bardziej widoczne, ale nie jakoś znacznie. Jedynie no tutaj jest właśnie ten kawałek materiału, który jest jakby podszyty tutaj dodatkowo i on się tak odznacza, ale sama bluzka w sobie jest bardzo fajna, ciekawa. I jeszcze Wam tutaj pokażę, jak to wygląda z marynarką. Jak widzicie, marynarka jest dłuższa, ja mam 1,62 m i ona zasłania mi tutaj z tyłu pośladki. Guzików nie ma. Ładna, elegancka marynarka. Więc no, przyznam, że jestem tutaj pozytywnie zaskoczona i zadowolona. Fajnie to wygląda. O, fajny jest. Dalej, słuchajcie, mam sweterek ażurowy. I tutaj mamy akryl oraz bawełnę. Tutaj mamy dekolt w kształcie trójkąta z guziczkami. To jest kolor taki nie do końca biały, ecru, taka złamana biel. Natomiast jeśli tak patrzę na rękawy, one nie do końca są takie długie, są mi takie nieco krótsze. Nie wiem, czy one tak mają wyglądać, czy to było właśnie zamierzone, że one trochę takie 3/4 mają być, aczkolwiek powiem Wam, że mi to w zupełności nie przeszkadza. Widzę tutaj zegarek, widać moją biżuterię, więc całkiem jest spoko, aczkolwiek no zobaczymy, jak to wrzucę do pralki, bo przez to, że ma tutaj wełnę, czy to się nie skurczy. Więc na przykład proponuję wziąć tutaj rozmiar większy. Nie wiem, jaki ja tutaj mam. Nie pamiętam, jaki mam tutaj rozmiar, więc na dole będziecie miały przy linku. Natomiast no, pokusiłabym się tutaj o większy sweterek. Sam w sobie bardzo mi się podoba i myślę, że mogłabym go wziąć na wyjazd. Tak, myślę, że go zapakuję, tym bardziej, że pewnie wieczory w Grecji będą zimne, więc żeby narzucić też na jakąś bluzkę albo na przykład na sukienkę. Jest cieniutki, ale jednak jest ciepły. Natomiast jeśli chodzi o długość tutaj, to myślę, że jest taka w porządku. Nawet dobrze to też wygląda do tych leginsów. Sweterek Bardzo mi się podoba. Dalej, słuchajcie, mamy sukienkę w białym kolorze i tutaj mamy rękaw przed łokieć. Delikatnie bufiasta, ale tak nie do końca. I tutaj macie 90% bawełny i elastan. Jest bardzo elastyczna, skład jest bardzo fajny. I ona jest u mnie tak do kolana, więc jest dosyć długa. Podobną sukienkę już mam tylko w kolorze, właściwie identyczną, w kolorze fioletowym czy takim lawendowym. I z tej sukienki jestem bardzo zadowolona i zobaczcie, jak to wygląda z większej odległości. I w lustrze to wygląda tak, jak widzicie, do kolana, więc myślę, że sukienka spokojnie może podpasować osobom, które mają dłuższe nogi, które są wyższe, no bo ta długość jest taka bezpieczna. Jest niesamowicie komfortowa, wygodna, materiał jest bardzo delikatny i taki mięciutki w dotyku, więc idealna na lato, przewiewna. Myślę, że też fajna dla dziewczyn, które mają brzuszek ciążowy, bo jednak jest tutaj sporo miejsca. No i też jest elastyczna, więc fajnie dostosowuje się do kształtu ciała. Bardzo ładnie się układa, aczkolwiek jest oczywiście do przyprasowania, wtedy będzie wyglądała jeszcze lepiej, ale bardzo ładna, taka letnia, odświeżająca sukienka. Lubię białe kolory. Dobra, i teraz słuchajcie, mamy t-shirt oraz spodenki. T-shirt jest, słuchajcie, bardzo fajny. Tutaj z tego co pamiętam jest bawełna. Jest na pewno elastan, bo jest bardzo rozciągliwa. 90% bawełna i 10% elastan, więc jakość tego materiału jest super. Kolor mi się podoba, no i jest bardzo mięciutka. Ja mam tutaj rozmiar XS na S. A teraz pokażę Wam spodenki, bo też jestem miło zaskoczona i bardzo dobry rozmiar sobie wybrałam. Najpierw pokażę Wam t-shirt, bo chcę Wam pokazać, jak długa jest ta bluzka, no bo to jest już nieco taki dłuższy t-shirt. Można tutaj <laughs> naciągać ile chcecie. No taki dłuższy też dla wysokich osób, dla osób, które mają taki dłuższy tułów, ale jak ją tutaj tak zmarszczycie, no to to wygląda w porządku i zupełnie normalnie. Natomiast jeśli chodzi o ale ten materiał, słuchajcie, on jest jak jedwab, tak milutki, gładki, przyjemny w dotyku. No jestem bardzo zadowolona. Natomiast jeśli chodzi o shorty, one są z takiego jakby nieco grubszego materiału, też jest to bawełna i elastan. Tutaj mamy kieszenie, tutaj mamy takie grubsze sznurki, kolor beżowy. Z tyłu to wygląda tak, mamy jedną kieszeń. Jedna kieszeń. W ogóle powiem Wam, że te spodenki też robią jakby taki efekt push-upu, że te pośladki tutaj są jakby jeszcze większe czy bardziej odstające. Nie wiem, czy przez to, że przez ten materiał, że on jest też taki grubszy, bardzo ładnie skrojone. Tutaj jest takie delikatne wycięcie, co też sprawia, że noga jest szczuplejsza. Ta kieszonka z tyłu jest Urocza. Naprawdę fajne spodenki. Były jeszcze podobne na stronie i się zastanawiałam, czy wybrać te i te. Te wybrałam ze względu na to, że mają elastan i wiem, że będą po prostu wygodniejsze. I też są niesamowicie miłe w dotyku, podobnie jak ta bluzka, ale to chyba z tą kolekcją jest właśnie coś takiego, że ona jest takiej dobrej jakości gatunkowo i te materiały są takie miłe w dotyku. Ta kolekcja nazywa się Mother of Earth i właśnie na nią jest minus 10%. Więc spodenki, petarda, zabieram ze sobą, ale chciałam Wam pokazać właśnie jeszcze coś bardzo ciekawego, a mianowicie torby. Mam dwie, tylko w dwóch różnych kolorach, bo też nie mogłam się zdecydować. I tak pomyślałam, że to będą właśnie fajne torby na plażę. I one są z recyklingu. Tutaj mamy torbę numer 1 w niebieskim kolorze, bardzo podobnym właśnie jak t-shirt. Torba jest duża, jest pojemna, jest bardzo duża. Taka materiałowa, więc tutaj jestem w stanie zmieścić naprawdę bardzo dużo, aczkolwiek no też nie ma żadnego zamknięcia, żadnego suwaka, ale podoba mi się design i podoba mi się ten materiał i to jest taka typowo plażowa torba, wiecie, taka materiałowa, taka trochę szmaciana, ale fajne to jest. Te paski, tutaj paski od spodu są beżowe, więc to też w sumie fajnie kontrastuje. To jest gruby materiał, porządny. Jak Wam się wybrudzi, to możecie wrzucić to do pralki i nic się z tym nie stanie, bo tutaj akurat jest, z tego co wiem, poliester, chyba bawełna i poliester, więc to powinno się dobrze przypierać, tak mi się wydaje. Więc to jest kolor niebieski, bardzo mi się spodoba. A tutaj mamy klasyczny beżowy odcień, więc tak wygląda torba z przodu. Tutaj mamy metkę właśnie tej linii. Z tyłu nie ma nic, jest gładko. No i jest jedna wielka komora, do której można <laughs> pomieścić naprawdę bardzo dużo. W lustrze to wygląda tak. Tutaj mamy jedną torbę, tą beżową. Można by ją też trochę tutaj przeprasować, bo ona jednak była zgnieciona w paczce. I niebieska. A niebieska wygląda tak samo. Nie wiem, powiem Wam, który kolor mi się bardziej podoba, ale chyba jednak niebieska. I strasznie fajne jest to, że tutaj mamy ten pasek taki kontrastowy, więc warto zwrócić na to uwagę. Ale niebieska super, więc cieszę się, że na ten kolor się zdecydowałam. Jeszcze raz zajrzyjmy do środka. Wykończenie jest takie surowe, ale tutaj brzegi wszystkie są zeszyte. Ja i tak do tej torby będę pakować na przykład takie kosmetyczki, do których będę wrzucać kosmetyki, tak żeby mi się nie wylały. Tutaj mam taki materiał wodoodporny, więc tutaj nawet mam balsam do ust, więc to wszystko będę sobie w taki sposób wrzucać, żeby też mi się to nie wysypało, nie wylewało. Może jeszcze jakąś jedną taką większą kosmetyczkę albo torbę sobie tutaj wrzucę, żeby to wszystko pozamykać i to będzie w jakiś sposób posegregowane, więc spoko opcja na plażę. I to już wszystko. Linki do tych produktów, jak i rozmiary znajdziecie oczywiście na dole w opisie filmu. Pamiętajcie, że na wszystko jest minus 15% i na tę markę Mother of Earth jest minus 10%. Link do sklepu na dole. I do zobaczenia w kolejnym vlogu.